O, dobra, oglądajmy Lords of the Fallen. To tam nowego wymyślili.
Mournstead has fallen, its great army decimated by the legions of Adyr, the demon god.
Adyr?
But one light still flickers in the ever-growing gloom.
A co da...
The
Myśmy przecież tego Adira zabili, tak? Czekajcie. Its great army... Legions of Adyr, the demon god. But one light still flickers. Ever glowing gloom.
light of the Dark Crusader.
The light of Dark Crusader. Jest jaki to mi się stylowa podoba tego, nie? Co to kuźwa jest tam na górze?
The radiance of
Czekajcie.
Mournstead withers.
Priest, Warrior, a ten drugi to co kuźwa? Giant?
Adyr's darkness threatens to desolate our world.
Ale przecież myśmy Adira za...
Ascend to Orius, my child,
Pierdziele.
as his holy redeemer.
In light we walk. In light we walk.
Burn their very souls to ash.
Your flesh has been made sacrosanct with the mark of the Dark Crusaders.
W końcu kolory są jakieś. Ty, ale to wygląda...
Made sacrosanct with the mark of the Dark Crusaders.
Czekajcie, potem przejrzymy.
I am a man who walks
Slow. Kuźwa, jeszcze Ironów dali. A, Fear of the Dark.
Great potential dwells within you, doubtless, for you to be chosen thusly.
Fear of the dark. Fear of the dark.
Rio!
I have a phobia that someone's always there.
Fear of the Dark.
Prove yourself worthy of this gift.
Nie wierzę po prostu. Nie pasuje to, ale kurwa, to jest Fear of the Dark.
By your radiance, grant me the strength to continue to endure these dark days.
<laughs> Dobre to było, ty. Pu, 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 pu. Bo wiem, co się dzieje na tym trailerze, nie? Kurwa. Genialne. Rozjebali mnie, nie?
Relinquish the lamp and your suffering ends.
Another unfortunate made a slave to unceasing hunger. I pity you.
A, czyli to byli źli. Nie, czekaj, czy to jest ten kapłan? Czyli będziemy walczyć z tamtymi kapłanami? Co byli tam tych trzema?
Reignite the blessed beacons of Mournstead and thwart Adyr's cataclysmic resurrection.
No, ładnie to wygląda, nie powiem. Ale boję się, że to może nie wyjść na PS4. No właśnie. I słuchajcie, co teraz powiem. To może być gra... A nie, Series X i Series S. Dobra, na Xboxie będę mógł grać przecież. Dobra, okej. Co to kurwa jakieś? 3 razy XP item. O nie. Nie, nie róbcie mi tego, nie? Kurwa jakieś... Chyba że są 3 razy XP item, czy nie, że 3 razy XP dostaniemy, tylko że 3 razy jakieś te, że będziesz miał XP experience. Dobra, poczekajcie, po kolei przejdźmy. Cutscenka mnie raczej nie interesuje, bardziej mnie gameplay interesuje. To bym sobie obejrzę właśnie gameplayowo. Ale kurwa, że Fear of the Dark dali, to mnie rozjebało. Dobra, poczekajcie. No tutaj, okej, fajnie. Takie, widać, że są już porządne arenki, porządne płatne kody, jo. No, trzymaj się, Peter. No, dobra. O, efekty cząsteczkowe zajebiste. I mamy to. I to, aha, tutaj widzę, że magiem gra, bo ma te...
Your
O, i widać suła właśnie, widzicie? Ręka tego właśnie Adira. A właśnie, bo była jedna w jedynce, a to może druga. Właśnie nie rozumiem, jak to... A czy to nie jest przypadkiem... Czy to nie jest przypadkiem ostatnia lokalizacja z jedynki?
Czy to nie walczyliśmy właśnie na końcu? To nie jest ta lokacja final bossa, bo finalnego, ostatecznego bossa w jedynce? To nie jest przypadkiem to właśnie? I on tu wtedy stał i to patrzył, jak to się burzy? A.
Flesh has been made sacrosanct with the
No, tu widać, że mamy tutaj, o, tu będziemy gdzieś, to, ale cóż możemy włączyć. No, fajnie, że są takie, wiecie, różne lokalizacje, że jest tutaj, bo w jedynce był większość śnieżnych, nie?
mark of the Dark
O. I to wygląda jak właśnie z jedynki lokacja, nie? Ewentualnie. Nie wiem, czy właśnie to nie jest to miejsce, gdzie szliśmy. Nie, to nie jest ta lokacja z jedynki. Chociaż tu mamy ten przejście. Brzydko to w ogóle wygląda bardzo, bardzo jakoś tak dziwnie, ale okej. Nie, to nie było to przejście. No to mogłoby wtedy nie. To jest inna lokacja. No fajnie to.
Crusaders.
Ciekawe, co to jest, nie? Jezu, jakby to były kuźwa teleporty, by zajebiście było. O, i tu mamy właśnie te oczy i ta ręka. Idziemy w tą stronę, dobra. To przypomina Dark Soulsowe pierwsza lokacja, nie? Albo nie, te bagna. U, tu fajne ujęcie wyszło. Też widzę mroczne. Mamy tutaj daggera. Walks Alone. Boże, będę musiał Iron jutro posłuchać. Tu patrz, zajebiste, nie? To jakby jakiś... No, widzę, że są... Ty, to mi przypomina tą ta parczę z Dark Soulsów. Cześć, Skorpion. Też widzę arena przed bossem. Tutaj coś spadnie z góry, kuźwa, to jakieś ciała, coś tam, to pewnie jakiś kurwa abomination. A co to niby, że jest koop, kuźwa? Może to jest ten, we dwóch się gra. Fajnie by była kooperacja, nie? O, i widzicie, o, znowu jest ta ręka, nie? I to pewnie jest ta sama lokacja, co byliśmy ostatecznie, albo to jest ta lokacja i ona została rozpierdzielona może, nie? No to jest jakby po drugiej cutscence, nie? Że właśnie to było po, albo zakończenie to jest inne, nie? Chyba że tam jest to miejsce. A to mi się podoba, że takie właśnie dużo kolorowych stylowych. Znowu są te, widzicie, te teleporty albo cokolwiek. No to jest też ciekawe, nie? Że on coś czymś świeci i to się zapala. Też jest ciekawe, jak to ładnie wygląda, nie? Ale boję się, że tak to nie będzie wyglądać, uwierzcie mi, nie? Na pewno tak to nie będzie wyglądać.
Great
O, tu widzę znowu to samo.
potential dwells within you, doubtless.
Coś zapala. Checkpoint jakiś może ewentualnie. No patrz, jak to ładnie wygląda. Kurwa, zero hermetyczności, kurwa, zardzewiałe, brzydkie, ale ładne.
For you to be chosen thusly.
Takie kuźwa, kamienna wagina, nie?
Dwells within you, doubtless. For you to be chosen thusly.
A, też fajne takie. Pewnie się otwiera jakieś jajko coś. Praise the Sun. Też jakaś kapliczka.
Jakby modlił do kogoś. O! Tu mamy właśnie. Ładnie to wygląda. Powiem wam, że tutaj naprawdę pachnie Dark Soulsem, nie? Już. I wiesz, że tu będziesz mógł wszędzie chodzić. Albo to są te bramy może. Tych regarów. I to właśnie, to jest ciekawe, że ta lampa coś pokazuje, nie? O, znowu widzicie, że już bliżej te ręki, więc albo się zbliżamy tu, albo coś, nie? Bomby. O, jeszcze, o, tu patrz, jest koleś ma głowę w szczęce, nie? Więc nie zdziwię się, jak będzie coś w stylu tego jaszczurki w Dark Souls 1. Coś większego. Jakieś to fajnie też czerwone. A to są też. Oni też byli w jedynce. Oni w jedynce byli to takie właśnie, ale to chyba jest większe. No pewnie, że to jest ta lokacja z walki z ostatnim bossem. I będziemy, może będzie remapping, czy coś takiego?
Prove yourself worthy of this gift.
No tu też jakaś arenka, widzę, że skoki. O, to właśnie, że krew w ogóle właśnie jest jasna, ale to krew jest czerwona dalej. No, o, ale fajny, pa, jak fajnie wygląda. Oczy tu ma, paszczę, kurwa. A to nie wyglądają, kuźwa, jak ci z tego? To nie wyglądają jak ci z... Przypomina Dark Souls też, Dark Souls 3, kurwa, takie potwory też były. O, okej. No i też czary widzę. Chyba ciekawsze czary będą, wydaje mi się.
By your radiance, grant me the strength to continue to endure these dark days.
A to jest ta babka, co była na początku, ta blondyna taka? A. Bardzo ładnie wygląda, muszę wam powiedzieć. O, kuźwa. Piękne to, nie?
Relinquish the lamp and your suffering
Ciekawe, jak wygląda gameplay taki normalny, nie? Niesamowite. O, też walka z bossem chyba. Fajny, dynamiczny.
Another unfortunate made a slave to unceasing
Smok jeszcze. Tu jakiś właśnie pożarte przez kogoś. Pewnie coś jak... Nie zdziwię się, <laughs> że będzie jak znowu Dark Souls 3. Jak bracia, nie?
hunger.
O, to jest babka i to babka. Córki, siostry to są pewnie.
I pity you.
No i ona siedzi właśnie tutaj i ta pewnie leczy. To tak jak w trójce byli ten książę. Lorian i chyba coś tam. On i strzela właśnie też ona, a ona mele. To ciekawe rozwiązanie.
Reignite the blessed beacons of Mournstead and thwart Adyr's cataclysmic resurrection.
I to jest co? I to jest ten cały... Nie, to nie jest ten z cutscenki. Fajnie, że to są różnej wielkości bossowie. Kuźwa, nakręcili mnie, nie? Kuźwa, nakręcili mnie. Zostawiam lajka do góry. 13 października. Kuźwa, nie dożyję. A i to jest ten... To nie jest ta właśnie anielska? To też chyba czerwone skrzydła miała, nie? To kuwa jest. A. Jakieś oko, jakieś...
No muszę przyznać, naprawdę, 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 naprawdę muszę wam powiedzieć, że zacne. Zacne, zacne, zacne. No, więc powiem wam, że ciekawe. No będzie Qdi reaguje na